Hej, witajcie kochani. Chciałam Wam pokazać kartkę, którą zrobiłam na Wielkanoc dla moich rodziców. Tutaj chciałam ją wysłać po prostu, bo niestety w tym roku, jak to wiadomo, nie można do siebie pojechać, nie można się odwiedzić. Więc karteczka z drobnym upominkiem zaraz poleci do moich rodziców. Mam nadzieję, że jakoś sprostałam <laughs> tym wyzwaniu, żeby zrobić kartkę wielkanocną, bo ja ogólnie nie lubię właśnie takich świątecznych, wielkanocnych. No ale mam nadzieję, że z każdym rokiem coraz lepiej mi to wchodzi. A Wy co myślicie? No nic, po prostu zwykła kartka na bazie z Goldbox. Nie, nie z Goldbox. Baza jest z Esy Floresy i nie wiem, z czego oni tam mają bazy. Ostatnio właśnie zamówiłam. I tutaj właśnie jest te króliczki, te zajączki, króliczki to są wydrukowane po prostu. Wycięte z internetu. Boże, <laughs> wycięte z internetu. <laughs> O Matko Święta, przepraszam Was, jestem zakręcona już od rana. I tutaj jest ta cała baza zrobiona na tym, na papierach z Craft O'Clock. I tutaj właśnie to są też te dodatki, to jest wycięte z jakiegoś arkusza. No i takie właśnie dodatki były z kwiatuszków, więc wycięłam. A tutaj jest Aleluja, to jest z takiego zestawu stempli, odbity po prostu. Stokrotki też są z Esy Floresy, niestety sklep się już zamknął i była wyprzedaż, więc troszkę skorzystałam. No i to tyle. Zwykła biała kartka. Ściskam Was mocno, pozdrawiam. No i co, życzę zdrówka, to najważniejsze w tych czasach. Pa!